Na koniec ubiegłego roku miasto i gmina Pleszew liczyły 29 191 mieszkańców. Rok wcześniej było ich około 400 więcej. Jak podkreśla burmistrz miasta Marian Adamek, jest widoczny trend, że Pleszew z roku na rok jest coraz mniejszy. Mieszkańców po prostu ubywa.
To tutaj też jest niestety, ale trend malejący. Zdecydowanie, może nie zdecydowanie, ale na pewno mniej urodzeń jest niż zgonów. Wniosek każdy potrafi sobie tutaj sam wysnuć.
Urząd podsumował też coroczną akcję Bobasy PPL. Każdy nowonarodzony mieszkaniec Pleszewa otrzymuje od miasta bodziak z wyszytym imieniem i logiem miasta.
Ta liczba urodzeń z terenu miasta i gminy Pleszew 273 nowych mieszkańców. Przewaga chłopców i to dosyć, dosyć wyraźna.
Od kilku lat się tak utrzymuje.
Natomiast no,
Przyszłość dziewczynek zapowiada się w różowych kolorach.
w różowych kolorach. Zawsze była przewaga chłopców, natomiast ona wynosiła 100 do 108, 107, tak? Tak statystycznie patrząc. Natomiast takiej przewagi, jaka jest w przypadku miasta i gminy Pleszew, no, to jest dosyć wyraźna.
W Pleszewie kontynuowany jest także program Rodzina 3+, który cieszy się coraz większym zainteresowaniem ze strony rodziców, którzy posiadają więcej niż trójkę dzieci.
Dobry znak, że oprócz naszych jednostek spółek gminnych, głównie spółki Sport Pleszew, również w programie uczestniczą podmioty prywatne, stowarzyszenia i firmy, które również udzielają ulg w tym programie.
Program Rodzina 3+ daje rodzinom wielodzietnym szereg ulg i udogodnień. Są to m.in. darmowe miejsca parkingowe w specjalnej strefie. Jak widać po statystykach, pleszewski magistrat czeka szereg zabiegów, które zachęcą młodych pleszewian do zakładania rodzin.